Hej, siemczki, z tej strony Michał, witam was na kolejnym odcinku. I dzisiaj, jak widzieliście już po tytule, pierwszy odcinek z Daily. I to jest prawda. Dzisiaj rozpoczynamy Daily, pierwszy odcinek. Znaczy nie, no tak, dzisiaj rozpoczynamy Daily, pierwszy odcinek yy, z Daily. No i co, my no będę, będziemy grać takie, <clears throat> będziemy grać takie zwykłe gierki, yy, żeby yy, dojść do końca sezonu, a później to już coś wymyślę. No vlogi, no będę mówił, będę, no mówię, daily będę o godzinie dwunastej zero zero, także możecie czekać, jeżeli ktoś wczor- oglądał y, wczorajszy odcinek, ale może pewnie nie zdążył, bo on się usunął. Pewnie przyszło im powiadomienie, że y, odcinek jest, ale y, później po jakimś czasie później usunął się, a teraz, no bo tam była też informacja o daily, ale nieważne, w dzisiejszym odcinku gdzieś jest pierwszy odcinek daily, więc możemy zaczynać. Tak. Patrzcie, jesteśmy w Willingen w Niemcach. To jest K sto trzydzieści. Mój rekord to jest sto pięćdziesiąt pięć metrów. Myślałem, że to jest, będzie większy jakiś rekord, ale to jest sto pięćdziesiąt pięć metrów. A to chyba w Garmisch-Partenkirchen w turnieju czterech skoczni mam chyba ten rekord sto sześćdziesiąt chyba dwa i pół metra. Nieważne. Chcę osiągnąć nowy może rekord jakiś skoczni. Musimy skoczyć sto trzydzieści dziewięć metrów z wiatrem pod narty. A zatem lecimy, odepchnięcie się od belki osiemdziesiąt dziewięć procent. No i lecimy, zobaczymy, jak wyjdzie z progu. No z progu wyszło w miarę fajnie. No i będzie daleki skok. Będzie daleki ze sto czterdzieści cztery metry, coś takiego. No tak, sto czterdzieści cztery metry. Noty osiemnaście, osiemnaście i pół, jeden siedemnaście i pół, odjęte półtora punktu za wiatr. Łączna nota sto trzydzieści siedem i siedem dziesiątych punktu. A więc na którym będziemy miejscu? Na ósmym. Ze stratą trzynastu i siedmiu dziesiątych punktu. No tutaj jakiś gościu skoczył sto sześćdziesiąt dwa i traci jeden przecinek jeden dziesiątych punktu. To są dopiero kwalifikacje, a zobaczymy, jak pójdzie nam w, w pierwszej serii, bo to, to jest pierwsza, pierwsza seria teraz. O, i sto procent odepchnięcie się od belki. To pierwszy chyba taki raz, kiedy Zacząłem nagrywać. No i no to no może być, a o, wysoko lecimy. No i myślę, że sto pięćdziesiąt trzy. sto pięćdziesiąt dwa i pół to też jest bardzo dobry wynik. I tutaj mamy łączną notę sto pięćdziesiąt cztery i jedna dziesiąta punktu, noty dziewiętnastki osiemnaście i pół, odjęte jeden przecinek dziewięć dziesiątych punktu za wiatr w podnarty, który miałem. I obejmujemy prowadzenie, jak miło. I stracą do mnie, traci jeden gość do mnie siedem i osiem dziesiątych punktu, to zresztą widać tutaj. I mamy ex aequo siódme miejsce, ale zobaczymy teraz, czy uda nam się wygrać. To sto pięćdziesiąt cztery metry musimy skoczyć, więc no też dobre odepchnięcie się od belki. No trochę mocny jest wiatr pod narty, szczerze powiedziawszy. I zobaczymy, tu wyjdzie z progu, no tak trochę nie za bardzo, jak było idealnie, to może byłby jakiś nowy rekordzik skoczni. Myślę, że przed tą zieloną linią, czyli sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt jeden i pół, a mieliśmy skoczyć chyba sto pięćdziesiąt cztery metry, a i tak jest dobry wynik. Łączną notę z pierwszej i drugiej serii mamy dwieście dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych punktu, dwieście dziewięćdziesiąt jeden, przepraszam, i dziewięć dziesiątych punktu. Noty odjęte tam było chyba, nie wiem ile. <laughs> Wygrana, nie, no niestety nie wygrana, tylko jesteśmy na drugim miejscu ze stratą dwóch i sześć dziesiątych punktu. No niestety, trudno się. Trudno się. Jesteśmy już, przechodzimy do głównego menu, jesteśmy, o, no całkiem dużo dostaliśmy, ale to nie to, to jest co za pierwsze miejsce, tak szczerze powiedziawszy. Zobaczymy wyniki, w którym jesteśmy w, w klasyfikacji generalnej. Pucharu Świata jesteśmy szesnasty, szesnaście, a jestem szesnasty, a w kontynentalnym jestem pierwszy. W turnieju czterech skoczni jestem trzydziesty, no trochę słabo mi poszły turniej czterech skoczni. Row R jeszcze nie ma, bo jeszcze nie doszłem do Row R. Ile tutaj zero, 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 zero. Dopiero na którym miejscu się to rozpoczyna. Ty, to, a, to każdy jeszcze, każdy nie ma. Jeszcze nikt, jeszcze nikt nie przechodził prawie. Dobra, lecimy do zawodów do Sapporo K sto dwadzieścia trzy. A zatem jesteśmy w Sapporo na K sto dwadzieścia trzy. Mój rekord tutaj na, na tej skoczni to jest sto czterdzieści dwa metry. Ustanowiony on czternastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I jeszcze wiecie, to przypomnę o moim Instagramie, który macie podany w opisie i tutaj na ekranie. Musimy skoczyć, mam wiatr pod narty, musimy skoczyć sto trzydzieści osiem i pół metra. No jesteśmy w stanie zrobić, bo było bardzo dobre odepchnięcie się od belki.
Zobaczymy, jak wyjdzie z progu. Z progu wyszło prawie całkiem nieźle, trochę tutaj miotało. I no, myślę, że sto czterdzieści jeden metrów, ze sto czterdzieści, sto trzydzieści dziewięć, no całkiem fajnie. Łączną notę mamy sto trzydzieści cztery i cztery dziesiąte punktu, notę osiemnaście, siedemnaście punktowe, odjęte siedem i cztery dziesiąte punktu za wiatr pod narty, który miałem. A zatem na którym miejscu jesteśmy? No, jesteśmy na dziewiątym miejscu ze stratą dziewiętnastu i osiem dziesiątych punktu. No trochę słabo, ale trudno. E, mogliśmy, mogłem skoczyć więcej. Jakby mnie nie chwiało, to bym skoczył więcej. Natomiast mamy teraz wiatr w plecy, musimy skoczyć już troszkę mniej, sto dwadzieścia siedem metrów. Jesteśmy w sumie to wykonać, e, w stanie. Jesteśmy to wykonać. E, mi się wydaje, że daily mogą trwać. Ja chcę przynajmniej pierwsze trzydzieści dni e, ze sto trzydzieści sześć metrów. E, ze pierwsze trzydzieści dni, mm, czyli do tak jakby do trzydziestego kwietnia, a później to już zobaczymy co dalej. Łączna nota z pierwszej serii sto trzydzieści sześć i dziewięć dziesiątych punktu. Dodane mam dziesięć i dwie dziesiąte punktu za wiatr, który miałem w plecy. No jesteśmy na szóstym miejscu, całkiem fajnie, stracimy trzynaście i dwie dziesiąte punktu, a zatem zobaczymy, jak pójdzie nam w drugiej serii. W drugiej serii również mamy wiatr w plecy, no trochę, no taki średni, można powiedzieć. Musimy skoczyć sto trzydzieści pięć i pół metra, no trochę słabo odepnięcie od belki osiemdziesiąt pięć procent, nieważne. W każdym bądź razie fajnie. I, o, i, i patrzcie, i teraz wyszło dobre odbicie, z, wyszło się z progu, ale no ja wiem, za sto trzydzieści jeden, sto trzydzieści dwa może. Co? sto dwadzieścia siedem, bo chyba tyle. Tyle chyba miałem skoczyć. Łączna nota z pierwszej i drugiej serii dwieście sześćdziesiąt jeden i trzy dziesiąte punktu, dodane siedem i trzy dziesiąte punktu, bo miałem wiatr w plecy. A zatem jesteśmy na dziewiątym miejscu ze stratą u czterdzieści dwa i osiem dziesiątych punktu. Więc to to jest w Japonii, a tutaj traci Simon Ammann sto dziesięć i dziewięć dziesiątych punktu. Dobra, widzimy się w menu głównym. W menu głównym. A więc jesteśmy na menu głównym i zobaczymy, co tu nam da za dziewiąte miejsce. Jest to tysiąc sto czterdzieści, sto, no ogólnie fajnie. I jeszcze przypomnę wam o subskrypcji tego kanału, żeby was nie przegapiły odcinki właśnie teraz daily, żeby was nie ominęły, i o Instagramie w sumie też. I weź, wiecie co, weźmiemy jeszcze na sam koniec odcinka nagrodę. No i słuchajcie, w jednym mamy gold chyba, z tego co pamiętam, w jednym mamy diamenty, a w, który, w trzecim mamy, tylko nie wiem, który to jest trzeci, mamy, yy, w którymś na pewno mamy te hantle, osiem hantli i wybieramy Myślę, że strzelimy środku ten y, lewy. Bierzemy za trzy, dwa, jeden i bum, co to będzie? Diamenty. Diamenty, trzynaście diamentów mamy, a więc się zatem nie myliłem, ale mamy czterdzieści dwa diamenty, to w sumie całkiem spoko jak na takie trofea mam tylko za puchar kontynentalny, bo łatwo się gra na pucharze kontynentalnym, a więc dziękuję wam za oglądanie, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i widzimy się już jutro. Elo. X D.